Nasz naród niemiecki zupełnie pełny swoich Mazurów nie widzi potrzeby szykanowania.
I raus nach Warschau! Wynocha!
Gąszorek. Zygmunt. Gorący. Józef. Ruska. Emil. Hubka.
Istny anioł z nieba zstąpił. Henek tak na nas się patrzył, taki w oczach zmieniony.
Już idzie z niebiesiek na ziemię w cichości. Ten, co ma majestat królestwa wieczności.
Jeszcze Bismarck przepis dał, żeby na jutrznie żywych aniołów nie spuszczać.
3 roki temu to się groch nie trzymał, ale to temu, że Polaki chmury zatruli te świrko i figura, czy jakim tam było.
Ale czytać, o, to mnie taka jedna Greta nauczyła. Gretchen mein Lieb. Taki mi napis dała i mówi, czytaj mi to, Adolfie, za...
Pogadać z tobą Henek chce. I u aniołów złe i fałszywe bywają, i do nieba furać próbują. Poznasz ich po tym, że czarno się noszą i takie oczy niespokojne mają. A choć krzyże na rękawie, to do złego ciągu. Jutrznia dla Mazurów tym samym, co krople rosy dla kwiatka. Nie bój się! Henek! Czemu nie, synu? Henek!
Czy wy tych ludzi znacie? I czy wiecie, czego oni szukają w naszym mieście i rozgłaszają takie powieście? Strach mnie wielki obwziął, co to za nowzina, że kto inny ma rządzić tą naszą krainą?
70 miesiąców w księdze zamierzono i to ludziom oznajmiono, że się przybliży przestępstwa ustanie i wielkich grzechów zapieczętowanie.
Ja tam nic do nich nie mam, ale może to i dobrze, jakby się wynieśli do tej swojej Polski.
I jak doszedł do patrzajcie na znaki pilnie, to żem sobie przypomniała, co było jakby dziś.
Holen mit dem Schießgewehr.
No, powiedz mi, Rogala, jak już tobie przyjdzie zdawać egzamin, w co bardzo wątpię, to co zrobisz, żeby go zdać?
A to mój ojciec już wędzi szynkę na egzamin i wręczy ją panu szkolnikowi Riszowi w odpowiednim czasie.
A zo!
I jeszcze dodam miodu dla herr inspektora. Miodu.
Herr inspektor! Rogala nasikał Henkowi do bańki na mleko!
Henek go goni!
Wyzywa Rogalę od Hitler syna!
A Franc tam piec stawiał. Dobrze go postawił. Ten to umie w piecu rozpalać.
Rodzice pojechali do Lyk kwestować na nasze sieroty. Mogę dziś być dłużej. Na jeziorze dzisiaj trałowali. Może znowu znaleźli coś w sieciach. <laughs> Pamiętasz? Nigdzie się stąd nie wybieram. To moja wyspa. Mainsel der Kanibalen. Jedyna, jaką mam. Ty też.
Ja tam nic nie wziąłem. Żaden anioł nie spadł, bo u nas nie ma żadnych aniołów. Mówią co chcą, a potem się sprawa polityczna z tego robi.
I pieśni bardzo piękne w niebie dzieci śpiewają.
A co Copek kazał śpiewać cygan?
Zgadalim się na 2 litra palonej na miodzie.
Że się coś zdarzy, to ja już dawno wiedziałam. A znowu Kluska, że tańczyć nie umiał, to zesrał się na złość, tak jak stał na środku sali.
Heil! Cholera, jak ten typek się nazywa?
Tfu na choroby!
Zaraz zamienię cię w padalca.
Nie boję się takich żabich skrzeków. Wielka czarojka, myślałby to.
Nie boisz się, niedowiarku?
Mówią, żeś cyganka. Z czeskich.
A jeden z obcych, wielki chłop, stoi na pniu i takim toporem, jak świnie biją, wymachuje do tamtych i krzyczy coś do nich po niemiecku. A tamci mu odpowiadają po naszemu, znaczy po mazursku.
Że jak przyszli te esmany Mazurów brać, to on ich wszystkich siekierą posprawiał i one uciekli. Że to niby krzyczał: Jo Mazur, to się bój ta Nemce, strychy barchate. Ja go wtedy jeszcze lepsi umiłowała, za to, że on esmanom powiedział, gdzie my się ukryli i że żywy się ostał.
Mamy siebie nawzajem i tak już zostanie. Fur ima. Na zawsze.
Bo my z rozkwitu zrodzeni ciemności się wyrzekamy.
Amen.